Hej, pokażę wam moje nowe pet shopy od koleżanki, bo byłam właśnie u niej, no i mam nowe pet shopy i pluszaka jednego. Więc tak, to jest to pet shop. Zacznijmy od dodatków pierwszego zestawu. To jest taka spineczka. Jeszcze jest taka spineczka. I taka kokarda. Taka kokarda malusia. E, takie, taka wstążka. Takie piórka pomarańczowe. I taki y, kapelusz. On jest biały. Z czerwonym tym paskiem. I tak. Y, jest taki, jest taki, takie coś i takie coś. No i ulotka. Tutaj zeskanować można, naklejać. Ale ja tego nie zrobię. Ulotka. I pet shopy! I jeszcze ciałko. Takie ciałko i takie ciałko. Bo to tak oni doda. Bo tak to jest w tych zestawach. Jest taka panda. Ma na imię Pennyling. Ma dziurkę. Nie widać. Ma, ma dziurkę. Ma na imię Pennyling. A to jest taki, nie wiem jak to jest, jak to nazwać. To jest Miginterio. Ma on również dziurkę i można im ciałko zmienić. To ciałko jest do niego, to ciałko jest do Penny. Ale nie chcę się z nim. I tutaj ma takie dziurki Penny w uszach. Można to nałożyć.
Tylko teraz głosuj na stolicę Polski, aby znalazła się na planszy Monopoly. Monopoly osiemdziesięciolecie. Edycja specjalna dostępna również w salonach
I to jest pet shopy zwykłe. Pierwszym pet shopem jest taki żółwik. Taki żółw. Mam takie śmieszne znaczki, to jest desktopu i takie kropeczki. Taki żółwik.
Namaczanie już nie będzie konieczne.
Mój pierwszy żółw, jeszcze miałam żółwia, ale to jest pet shop. I ma szary magnes. Nie wiem, czy to w ogóle tam widać, ale ma szary magnes. Drugim pet shopem jest ten słodki chomiczek.
dziesięć procent rabatu na wszystko albo dwadzieścia razy zero procent.
Jest taki chomiczek. Jest tutaj taki trochę pobrudzony. No.
Jesteś w domu.
Tylko trochę tak nie widać. Ten chomiczek jest taki brązowy. Ma też magnes.
Wiedźma.
Hmm. Chomiczek. I ostatnim petkiem jest taka fajeczka. Ja to chciałam mieć właśnie fajeczkę i mam. To jest taka fajeczka, tutaj pomalowane oczy. Tutaj jest zgarnięte, brwi ma pomalowane. Tutaj, tutaj to trochę to, to zdrapane.
Zaprosiłam was tutaj, bo jesteście moją elitą.
Ta fajeczka jest, ta fajeczka jest biedna, bo właśnie jej to jest pomalowane i w ogóle tu, tu, tu.
Mam sygnały o zwiększonym ryzyku napaści na słodkie królestwo.
Ma taką straszną majtę.
Stworzyłam więzlowy system obronny.
Nie, nie wiem, czy to widać.
W gwardziście znajduje się gaz usypiający. Ktokolwiek zechce na nas napaść, nie może liczyć na miłosierdzie. Nieźle, prawda?
Mam takie kwiatuszki, moja koleżanki nie chciała już.
Niestety, gaz podziała na każdego, kto będzie go wdychał.
I ma szary magnes.
Na każdego oprócz was.
To jest najlepsze i największe.
Pokażę wam, jak przezwyciężyć moc gazu wyłącznie siłą woli.
I o, jeszcze poduszka. Taki piesio!
Teraz z pomocą myśli
Takie ma słodkie oczka.
a potem uderzyć.
Nie wiem, czego zmieszczę. Na razie odsunę te pet shopy.
Jestem już duża i do łóżeczka nie zamierzam kłaść się.
Cześć!
Taki piesek. Może teraz go zmieszczę.
Tortelino, spóźniłaś się.
O.
Może się stąd wyrwiemy na chwilę. Mm, no nie wiem, jestem dość zajęta.
Taki piesek słodki.
Cześć!
Słuchaj, K B.
I ma tutaj takie kropeczki czarne.
Że co? Śledziłam ją do przeklętego lasu, ale zatrzymały mnie magiczne bariery.
Tutaj ma taki języczek. O. Takie ma uszka.
A, wiem już, do czego to zmierza. No, wiem, że lubisz takie łamigłówki, a...
Taki fajny piesek. I ma znaczkę P S tu.
A poza tym chciałam spędzić z tobą trochę czasu.
Tylko coś nie wiem, po co to jest.
Pomożesz mi, prawda?
Ale ja bym chciała zdjąć tą małgorzatę.
Dlaczego ci tak zależy na znalezieniu Mai? Bo po prostu bardzo, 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 bardzo...
Ale taki piesek. O, tak to wszystko zmieszczę. Taki piesek.
Te krzaki są twardsze niż mur. Rozwalmy je, K B. To śpiące jeżynowe wrota. Jak je zniszczyć? Musimy znaleźć punkt najmniejszego oporu. Dobra, no to gdzie jest ten punkt? Jest tutaj i tutaj. Weź głęboki oddech i bądź bierna.
Ten piesek to będzie chyba maskotka kanału. Ale nie wiem.
Bo jest taki słodki.
Nie możesz się zrelaksować. Co powiesz na filiżankę rumianku? Jejku, dziwnie tu. Zauważyłam. Mój miernik Gugu Mama chyba oszalał. Spójrz na zegarek.
To są moje nowe pet shopy.
Jest różowy.
I taka fajna poduszka.
Chodzi do tyłu.
Walentynki od mamy. Taka poduszka! <laughs> Tylko puchata. Może się wydaje pomarańczowa, ale jest czerwona z takim czarnym sercem. Tej pet shopy. Tutaj ten maskotka.
Spójrz tam, to kruklik Mai.
I tak, i tak, em, ja myślę, że ten żółw to będzie chłopak i będzie miał chyba na imię Stop.
Kruklik, co?
I będzie miał na imię, i chyba będzie miał na imię Stop. To będą takie znaki.
Czy to twój misio?
Stop. Będzie.
Przepraszam cię. Poczekaj.
Ten chomiczek będzie miał na imię Flower, bo ma takie kwiatuszki kolorowe. I ta kwiatka nie ma imienia. No więc pa.